Witam was, kochani, bardzo serdecznie, z tej strony Rollo Jabollo i zapraszam was na kolejny odcinek z LEGO Piraci z Karaibów. Takie pierwsze info. Sorry, że poprzednim odcinek Dotyk Przeznaczenia trwał tylko 5 minut, ale naprawdę miałem świadomość, że to będzie za chwilę 10 minut, więc sorry, ten odcinek będzie dłuższy. Dzisiaj robimy kolejny odcinek. Dotyk Przeznaczenia był drugi, dzisiaj robimy trzeci rozdział, czyli Tajemnica Holendra. Oh yeah. Widzimy się po poziomie, ziomeczki. Jaka scence. Okej. Uciszę sobie tu trochę mikrofon, bo nic nie słyszę. Dotarliśmy do ruin jakiegoś statku. Tutaj są widać jakieś kurde chore ćpuny. Jack wysłał tu biednego Williama na przynętę Davy'ego Johnsonowi. No, Davy Jones przybył. Siemka. Jack kazał mu po prostu powiedzieć spłać dług. Wow, <laughs> w filmie też tak się pojawił. <laughs> Fajnie to wyglądało. <laughs> Serio? <laughs> Nieźle. Spoko. Nieźle. Tutaj Davy Jones śpiewa sobie piosenkę i płacze nad przyszłością. Tutaj przeklęta załoga. I ktoś tam kazał obluzować linę jakąś i nagle się spotykają. Tak, jesteśmy identyczni, no prawie. Tak, ojciec i syn, brawo. Davy Jones zdenerwowany. Spoko. W tym zadaniu chodzi o to, żeby poskładać trzech załogantów. Najpierw dzięki latarni odblokowujemy to dla miecza. Składamy te macki czy pleś, nie wiem jak to się zwie. Wchodzimy tu Billem Turnerem. Niszczymy skrzynię i budujemy pierwszego załoganta. Odstraszamy macki i wchodzimy. Tutaj odstraszamy macki i budujemy belki. Wchodzimy na górę Williamem i celujemy w tarczę. Pudło to wybucha i składamy kolejnego załoganta. Teraz kręcimy tą korbą. Armata upada, niszcząc muszle i składamy załoganta. Podajemy mu miotłę. Dostaliśmy się pod pokład Holendra. Tutaj Davy Jones gra z innymi. I William założy się z Davy Jonesem, żeby se pograli. Rzucił mu wyzwanie.
Co? <laughs> Serio? Znaczy, William przegrał to. I wcale nie tak. Ale no, Williamowi chodziło tylko o to, żeby wiedzieć, gdzie jest klucz Davy'ego Jonesa. I teraz musimy się stąd wydostać. Schodzimy na dół. Odstraszymy macki ośmiornicy i bierzemy beczkę i wkręcimy ją tutaj. Zanim jeszcze wchodzimy na górę, wchodzimy tu Billem Rzemykiem Turnerem. Teraz kręcimy ten sterem, żeby drabina się pojawiła i żebyśmy mogli na górę wejść. Widzimy się na górze. Jednym ciskamy mieczem, drugim przekręcamy. Wchodzimy na górę i do kajuty Davy'ego Jonesa. Przechodzimy przez to. I szabelka! Pchamy ster do końca i tyle. Przechodzimy Billem na drugą stronę. I szabelka po raz drugi. I znowu pchamy do końca. I ustawiamy schody tak. A teraz przechodzimy. I kładziemy to tutaj. Wchodzimy na dane pola. Po kolei. I dostaliśmy się do Davy'ego Jonesa. Teraz wystarczy mu wziąć klucz. Banana, serio? Nie wierzę w to. No i teraz Bill pomógł synowi uciec. William obiecał, że jeszcze po ojca wróci. Ale William za bardzo nie uciekł z tego statku, bo jak tylko uciekł, to Davy Jones posłał po niego Krakena. No i wszyscy myśleli, William umarł, ale William z powrotem wrócił na statek i tam się ukrywał. Oczywiście Davy Jones wiedział, że właśnie Rzemyk pomógł Turnerowi, więc po prostu go uwięził jak wszystkich złych, źle służących Davy'ego Jonesa, tylko no, stał się on częścią statku. Totalnie. Był rzeźbą w drzewie. O! Zastał się w gadki. Widzimy się w porcie. Okej, jestem. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie taki krótki. Powracając do tematu, chociaż to nieistotne, to Bill Rzemyk Turner wiedział, że jeśli William chciał uratować ojca i mieć Elizabeth przy sobie, więc Rzemyk po prostu wiedział, że jeśli William uratuje Rzemyka, to będzie musiał z Elizabeth, no niestety stracić musiał ją, a jeśli uratuje Elizabeth, to o ojcu też musi zapomnieć, więc w filmie dziwnie to rozwiązali, no. Bill został kapitanem, William został kapitanem Holendra, no co 10 lat na wyspę, tam czekała Elizabeth. No dziwnie, dziwne to było, dobra, nie wnikajmy. Dobra, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, lajkujcie. Zapraszam na kolejny odcinek. No cóż, dziękuję wam bardzo. Do widzenia. Trzymajcie się gorąco, do jutra. Na razie i cześć.